Tutaj jest jeden magazyn taki godny polecenia. Adrianów 69 na place. I tutaj masz 15 minut, 13 euro kosztuje. I co to takiego jest? Niech zobaczymy. Tak, ludzie wsadzają sobie stopy do wody i ryby jedzą wszystkie bakterie, wszystkie stare skóry, które utrzymują się na stopie. Dużo ludzi jest. Bardzo dużo ludzi jest. Dość ciekawa sprawa. Także jakby co, to polecam. Będę musiał chyba tak samo spróbować.